21. Rajd Kormoran w Olsztynie był drugą w tym roku eliminacją Mistrzostw Polski. Na starcie stanęło zaledwie 26 załóg, w tym prawie cała krajowa czołówka. Nie najlepiej ułożony kalendarz imprez spowodował, że nie wszyscy zawodnicy zdążyli naprawić samochody po rozegranym tydzień wcześniej rajdzie krakowskim. Prologiem do rajdu były wyścigi o memoriał Mariana Bublewicza rozegrane na stadionie Stomilu. W wyścigach samochody startowały po dwa, z przeciwległych stron bieżni. Tylko Krzysztof Hołowczyc, Maciej Wisławski Toyotą i Paweł Przybylski, Krzysztof Gęborys Fordem startowali pojedynczo. Na stadionie w prologu wygrał Przybylski. Ale prolog był tylko przymiarką do rzeczywistych zmagań. Jego wyniki nie liczyły się do klasyfikacji. Start do rajdu nastąpił godzinę po zakończeniu wyścigu na stadionie Stomilu. Zawodnicy mieli do przejechania dwa etapy z 20 odcinkami specjalnymi.
Automobil Klub Polski Warszawa, Robert Herba.
Od początku było wiadomo, że o zwycięstwo walczyć będą tylko dwie załogi. Z numerem 2 jadą obrońcy tytułu Mistrzów Polski Paweł Przybylski i Krzysztof Gęborys w Fordzie Escorcie grupy A. Oni wygrali przed tygodniem rajd krakowski, mają na koncie 20 punktów i liderują w tegorocznej klasyfikacji. Numer 4 Toyota Celica Krzysztofa Hołowczyca i Macieja Wisławskiego. Oni właśnie uważani są za głównych faworytów. Hołowczyc zna trasę doskonale, trenował na niej kilka miesięcy, jest uważany za mistrza w jeździe po szutrach. Drugi w rajdzie krakowskim, ma 15 punktów. Numer 6. Robert Herba i Andrzej Górski w Mitsubishi Lancer. Wygrali grupę N w Krakowie. Tu zamierzają powtórzyć sukces. Numer 7 to druga załoga w barwach rafinerii Czechowice. Wiesław Stec i Artur Skorupa w Fordzie Escorcie Cosworth. Przed tygodniem na asfalcie nieznacznie przegrali z Herbą. Jak będzie na szutrze?
Numer 3 to wicemistrzowie Polski z ubiegłego roku Bogdan Hering i Barbara Stępkowska. Nie zdołano odbudować ich Renault Clio Maxi po wypadku na rajdzie krakowskim. Jadą modelem Clio Williams. Od początku widać, że auto nie jest najlepiej przygotowane. Chyba będzie trudno o sukces. Numer 8 to także Renault Clio Williams załogi Waldemar Doskocz i Aleksander Dragon. Ten samochód spisuje się lepiej niż poprzedni. Czy Doskoczowi i Dragonowi dopisze tym razem szczęście? I znów dwa Williamsy, tym razem w odwrotnej kolejności. Pierwszy Doskocz, drugi Hering. Podczas rozgrywania imprezy doszło do przykrych incydentów. Pseudoekolodzy kładli na drodze bale z drzew, narażając tym samym życie startujących. Kilka samochodów zostało uszkodzonych. Przez te ekscesy wokół trasy Hering i Stępkowska jadą za Doskoczem i Dragonem. Tymczasem rajd trwa. Przybylski i Gęborys jadą pierwsi, ale już nie prowadzą. Ku radości miejscowych kibiców na czele rajdu Hołowczyc i Wisławski. Herba i Górski są trzeci w rajdzie. Tylko o sekundy za nimi Stec i Skorupa. Na kolejnych pozycjach Renault Clio Williams, które kibice rozróżniają dzięki klapie wywiecznika na dachu.
Teraz go zaskoczę, uwaga!
Przed rokiem rajd Kormorana odbywał się w deszczu, a zawodnicy paplali się w błocie. Tym razem aura dopisała. Nikt z tych, którzy jadą, nigdy nie uczestniczył w słynnym rajdzie safari. Jazda w kurzu była jednak namiastką ścigania się po afrykańskich bezdrożach. Wiernym kibicom tumany pyłu nie przeszkadzały. Bogdan Hering i Barbara Stępkowska, choć w niesprawnym aucie, ten fragment trasy przedostatniego odcinka pierwszego dnia przejechali bardzo szybko. Widać, że się spieszą. Gonią Doskocza.
I ostatni odcinek. Przybylski i Gęborys wciąż przegrywają z Hołowczycem i Wisławskim. Szanse olsztynianina na pierwsze w historii zwycięstwo w rajdzie wciąż rosną. Za nimi Herba i Górski, wciąż trzeci. Stec i Skorupa i Doskocz i Dragon. Dramat Herinka i Stępkowskiej, podobnie jak przed tygodniem, wypadli z trasy do rowu. Kontynuują jednak jazdę, może uda się naprawić auto na serwisie, choć strata jest duża. Niestety pech. Bogdan Hering i Barbara Stępkowska do mety dojechali, ale wiadomo, że jutro nie wystartują. Nie udało się bowiem naprawić uszkodzonego zawieszenia w aucie. Wicemistrzowie Polski po raz drugi stracili punkty. Czy uda im się w tym sezonie obronić pozycję sprzed roku?
Co? Trawersa krzywa czy nie? Krzywa.
Końcówka zawodów. Teraz wiadomo, że nic się już nie zmieni. Kibice z Olsztyna już świętują triumf swego zawodnika. Hołowczyc i Przybylski będą mieli obecnie po 35 punktów w klasyfikacji Mistrzostw Polski. Dalsza rywalizacja zapowiada się emocjonująco. W grupie N zdecydowanymi literami będą Herba i Górski. Choć Stec i Skorupa jeszcze się nie poddali. Pierwsze miejsce w rajdzie Kormorana zajęli Hołowczyc i Wisławski z Automobilklubu Polski.
Oraz wspaniałych mechaników i tych wszystkich, którzy przyszli.
Drugie miejsce Przybylski i Gęborys z Automobilklubu Rzemieślnik.
Gratulujemy drugiego miejsca w klasyfikacji generalnej w ubiegłym roku.
Trzecią lokatę wywalczyli Herba i Górski z Automobilklubu Polski, którzy wygrali jednocześnie grupę N.
Jesteśmy trzeci. Myślę, że na samochód seryjny, nieprzerabiany.